Okej, dwudziestego piątego października, ósma dwadzieścia sześć czasu polskiego, Bitcoin kosztuje dziewiętnaście tysięcy trzysta, a przed nami kilka ważnych wydarzeń. dwudziestego siódmego października P K B w Stanach Zjednoczonych i drugiego listopada stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych. Dodatkowo omówimy sytuację on-chain na rynku kryptowalut, a także Apple N F T, Wielka Brytania oraz nowy premier oraz raport na temat płatności Bitcoinem w dwa tysiące trzydziestym roku. Dodatkowo dane on-chain, wskaźnik C B R, wskaźniki N U P L oraz wskaźniki typu Open Interest, a także Bitcoin Stablecoin Reserve Ratio oraz listing kryptowalut, o którym była mowa na Max Data App Tier trzy. Zwróćcie uwagę, alert został wysłany w tym punkcie, od tamtego momentu już piętnaście procent wzrostu. Natomiast w międzyczasie można było na tym ciekawie pograć, o czym też mówiłem w poprzednich materiałach. No i jeżeli jeszcze nie wbiliście, to koniecznie na Telegramie rozmawiamy codziennie o kryptowalutach, o rynku i tutaj prowadzimy regularne live streamy, także koniecznie wbijcie na ten Telegram. Dodatkowo, jeżeli chcecie współpracować z Max Data App, odezwijcie się do Max Data Crypto na Telegramie, analitycy rynku, deweloperzy I T oraz afiliacje. Nic to tutaj usłyszycie, to nie jest porada inwestycyjna, ten rynek jest bardzo, bardzo dynamiczny. Zaczynamy zatem od tego, co czeka Bitcoina w najbliższych dniach. Pierwsza informacja to jest taka, że dwudziestego siódmego o godzinie trzynastej trzydzieści będzie P K B w Stanach Zjednoczonych. Przewidywane jest na poziomie dwa przecinek cztery procent. Wszystko co powyżej będzie skutkowało potencjalnie, e, negatywnym wpływem na dolara i pozytywnym wpływem na bitcoina, poniżej odwrotnie. Natomiast drugiego listopada godzina dziewiętnasta zero zero przewidywane stopy procentowe, poziom podwyższenia na poziomie siedemdziesięciu pięciu punktów bazowych. Oczywiście wszystko co powyżej bitcoin w dół, a wszystko co poniżej, na przykład pół procenta, bitcoin w górę. Będziemy te wydarzenia analizować w trakcie i tuż przed będziemy pod nie zagrywać i je rozgrywać, ponieważ teraz bitcoin jest w takim bardzo kluczowym momencie, w którym za chwilę jest tutaj duże prawdopodobieństwo, że coś się wydarzy. Ok, przechodzimy teraz do Nupla. Nupl jest bardzo, bardzo nisko w długim interwale i generalnie w tych poziomach, na których byliśmy w przeszłości, to były bardzo dobre momenty pod akumulację bitcoina długoterminowo na okres roku w górę. Przechodzimy teraz do newsów. Apple. Firma Apple opublikowała zasady dotyczące transakcji N F T. Wszystkie zakupy tego typu będą obowiązywać według standardowej stawki trzydzieści procent. To jest dobra informacja, że oni w ogóle tym się interesują i że N F T-ki będzie można kupować w App Store. Kolejna informacja, Wielka Brytania. Nowy premier Wielkiej Brytanii jest entuzjastą kryptowalut. Rishi Sunak był odpowiedzialny za realizację szeregu inicjatyw związanych z kryptowalutami, które miały na celu normalizację walut cyfrowych i zintegrowanie z brytyjską gospodarką. Sunak poparł również badanie mające na celu przyjrzenie się potencjalnym korzyściom stworzenia waluty cyfrowej banku centralnego, czyli C B D C, którą jak nazwał Britcoinem. Okej, kolejna informacja, mianowicie raport na temat płatności bitcoinem. Okazuje się, że światowy rynek kryptowalutami według tego raportu na chwilę obecną oczywiście jest wart dziewięćset trzydzieści jeden milion, miliardów dolarów, natomiast przewiduje się, że do dwa tysiące trzydziestego pierwszego osiągnie trzy przecinek siedem biliona dolarów wartości, co oznaczałoby wzrost na poziomie szesnastu procent rocznie ponad. To jest bardzo dobra informacja dla rynku kryptowalut, jeżeli takie są predykcje według tego typu raportów. szesnaście procent rocznie dla jakiegokolwiek, e, rynku jest to bardzo, bardzo dobry wynik. Ok, wskaźnik C B R pokazuje nam na chwilę obecną lokalne niskie poziomy. Zwróćcie uwagę, lokalne niskie poziomy były również pokazywane na tym etapie, w tym punkcie, gdzie Bitcoin rzeczywiście za chwilę, e, rósł w górę. Również i w tym, i w tym punkcie, i w tym położeniu. Natomiast na krótszym interwale, natomiast na przykład na interwale dwugodzinowym, wyglądało to, albo na przykład na interwale piętnastominutowym, wyglądało to następująco. Zwróćcie uwagę, wybicie tego wskaźnika dokładnie w momencie lokalnego szczytu Bitcoina. Bardzo ciekawy wskaźnik moim zdaniem pod zagrywanie i rozgrywanie i dodatkowe sugerowanie się nim. Zwróćcie uwagę, lokalny szczyt Bitcoina. Bardzo mocne korelacje z tym wskaźnikiem. Ok, przechodzimy do analizy Profit and Loss. Zwróćcie uwagę, jesteśmy teraz praktycznie poniżej tych średnich kroczących, które tutaj wyznaczyliśmy na interwale dziesięciominutowym. To jest wskaźnik, który pokazuje, jaka część rynku jest na stracie i te momenty, gdy ten wskaźnik jest powyżej tych średnich kroczących, zwróćcie uwagę, to są bardzo dobre momenty, generalnie były przez ostatni czas pod akumulację Bitcoina. Na ten moment jednak jesteśmy w poniżej tych linii, tych średnich kroczących, w związku z tym moglibyśmy spodziewać się jeszcze jakichś ewentualnie lepszych momentów na zakupy.
Natomiast ten wskaźnik, wskaźnik Open Interest, czyli ten wskaźnik, pokazuje dosyć wysoką liczbę pozycji na giełdach, natomiast wskaźnik Stochastic R S I z niego wyciągnięty dosyć niskie poziomy, wysokie poziomy ryzyka na interwale czterogodzinowym, zwróćcie uwagę, były i w tym punkcie oraz i w tym punkcie na tym Stochastic R S I wyznaczonym. Natomiast na ten moment jesteśmy na dosyć niskim poziomie, co by mogło sugerować, że za chwilę ten poziom tego Stochastic R S I się zwiększy. Potencjalnie zwiększy się również liczba tych pozycji na giełdach. Mogłoby to się wiązać z nagłym wybiciem ceny bitcoina w górę lub nagłym wybiciem ceny bitcoina w dół, a dopiero później bardzo szybko w górę. Ok, będziemy to obserwować, co się tutaj będzie działo na rynku. Natomiast wskaźnik B S R R, zwróćcie uwagę, również na interwale cztery, jednogodzinowym jest bardzo, bardzo nisko. Te niskie poziomy generalnie bardzo często korelują z niską ceną bitcoina lokalnie, natomiast wysokie poziomy korelują bardzo często z wysoką ceną bitcoina, e, która ma również korelację z wysokim ryzykiem od strony podaży i niskim ryzykiem od stro-, i, i, i wysokim ryzykiem od strony popytu. Więc zwróćcie uwagę, na ten moment jesteśmy na stosunkowo niskim ryzyku według tego wskaźnika. Oczywiście zachęcam Was, żebyście wszystkie te wskaźniki analizowali samodzielnie i w czasie rzeczywistym, bo to się bardzo dynamicznie zmienia. Natomiast informacja odnośnie listingu, ta informacja była wysłana przez narzędzia maxdata app Tier trzy. Jeżeli z nich nie korzystacie, to koniecznie wejdźcie na stronę maxdata app, e, zarejestrujcie się jako użytkownicy Tier trzy i będziecie mieć alerty na telefon, alerty na Telegram, będzie do Was dzwonił CallerBot w momentach, gdy takie informacje są, e, my dostajemy. W związku z tym, żebyście mogli po prostu na nich jeszcze więcej zyskiwać. Zwróćcie uwagę, najpierw bardzo duża świeca. My nigdy nie sugerujemy wykraczania w momencie takiej bardzo wysokiej świecy. Zawsze mówimy o odreagowaniu, zawsze mówimy o zejściu do tych poziomów, na których ten coin był wcześniej tradowany. I rzeczywiście tutaj zeszliśmy do tych poziomów najpierw pierwszy raz. Można było tego coina tutaj na tych poziomach jeszcze zakupić. Później bardzo ładny wzrost rzędu nawet i osiemnaście procent. Następnie znowu zwróćcie uwagę, odreagowanie, czyli realizacja zysku i znowu można było tego coina zakupić gdzieś na tych poziomach i jeszcze większe wzrosty rzędu nawet dwadzieścia siedem procent. Ok, takie informacje na maxdata pojawiają się prawie codziennie, także koniecznie wejdźcie na nasz otwarty, bezpłatny Telegram, jak również na wszystkie pozostałe narzędzia, tak żebyście mieli dostęp do tych notyfikacji na bieżąco. Ok. Praca w zespole I T jest cały czas otwarta, w zespole analityków rynku również. Koniecznie odezwijcie się, jeżeli jesteście użytkownikami Maximusa Lifetime Tier trzy. No i oczywiście to nie są porady inwestycyjne, każdy podejmuje decyzję samodzielnie. Ok, na ten moment to by było na tyle. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Hej!